Hej, witam was moi drodzy bardzo serdecznie. Po dłuższej przerwie wracam do Gothica 3 Zmierzchu Bogów. No tak sobie pomyślałem, że nakręcę jakiś odcinek, bo dawno w nic nie grałem, dawno niczego nie kręciłem. Gdzie ja jestem w ogóle? Słuchajcie, tutaj sobie grę włączyłem kiedyś i po prostu poszedłem do lasów, natrafiłem na jakiś obóz bandytów. Zacząłem z nimi walkę. Jak widać, kilku zabiłem. O, tutaj mamy jakiś metalowy kufer.
Potrzebuję wytrychu.
Wow, nie mam wytrycha. Strasznie ta gra się zacina, na pewno to widzicie. Szczególnie jak obracam swoją postać. Dobra, Jezu, gdzie ja w ogóle jestem? Tutaj są jakieś potwory. Gdzie był ten obóz? Zając. O, zajączek. Okej, tutaj jest wieżyczka. Jest obóz. Zobaczmy, czy coś znajdziemy. Tutaj nie ma nic. Żelazo łodyga, pozbierajmy. No oczywiście przy najbliższej okazji wrócę do wykonywania questów.
Potrzebuję wytrychu.
Wow. Ale czasami warto też w Gothicu rozejrzeć się po świecie, poeksplorować, powalczyć. Nie pamiętam już, czy w tych domkach byłem, bo kufry są przeszukane. Nie pamiętam też, czy wybiłem wszystkich. O, ten kufer akurat był nieprzeszukany. Jest wytrych. Mamy szczęście, mamy szczęście. Gdzie ta skrzynia była? Przepraszam, kufer. I co mamy? Przenieś chorobę, magiczny zwój leczenie, mikstura many i wytrzymałość. Oczywiście. Wszystko to się nam przyda w mniejszym bądź też większym stopniu, ale warto to wziąć. Zawsze można sprzedać. Okej, a więc tak. Ktoś tam jeszcze został i to jest chyba paladyn, bo widzę po zbroi. Paladyn buntownik, o, pod...
Jak?
Aha, nie mam też strzał. No i nasuwa się problem tego typu, że gość ma kuszę. Trzeba go szybko zabić w miarę możliwości. I tym drugim się zająć. Okej, udało się. Nie było tak źle. Trzy wytrychy, strzały.
Miecz zbieramy oczywiście, bandyta. Co ty tu masz, bandyto? Masz kuszę, której jednak nie mogę użyć, bo nie mam wymaganej umiejętności. Ciężka kusza. Trochę strzał. Jest też i kufer następny. No tutaj się można, powiem wam, nieźle wzbogacić. Jak na taki początek gry, wiadomo. Zdobycie takiego obozu bandyckiego, zabranie tych wszystkich rzeczy, no jest to naprawdę no, dużo punktów i do skilla, i ciekawych przedmiotów można oczywiście znaleźć.
Za ciężkie.
Wow, tutaj się już góry zaczynają i chyba nasza podróż się kończy. Gdzie my jesteśmy? W drodze do Okary. A no, skoro już tutaj jestem. A i tutaj się skakało altem, tak. Strasznie się tak gra tnie. Ale zobaczmy, co się dzieje w Okarze. Czy tutaj dalej przesiadują buntownicy? Gdzież ta Okara? Jakoś ją minąłem. Rozumiem, że Okara to te ruiny, tak? No chyba tak. A więc troszeczkę się pozmieniało od Gothica trzeciego. A nie, to nie są jednak te ruiny.
Za ciężkie.
Dobra, skoro jest już ognisko, to sobie troszeczkę mięska przypieczemy. A ja mięska nie mam, no to fail. Kurczę, no chciałbym trafić do tej Okary. A tutaj w Gothicu gdzieś trafić to naprawdę powodzenia życzę. No i tu ma być przede mną Okara. I gdzie ona jest? Zobaczcie. Przecież tu nic nie ma. O, jelonki sobie biegają, można by zapolować.
Dobra, nie widzę tutaj dosłownie niczego. Może po prostu na mapie Okara była dalej zaznaczona. A nie, jest. Jest Okara. A więc zobaczmy, co się tam dzieje. Którędy tam w ogóle można wejść? Z której strony? Okej, tędy. Czy ktoś mnie tu zaatakuje? Czy ktoś w ogóle tam jest? A, no tak. Okarę opanowały gobliny. No dobra, słuchajcie, skoro już tutaj jestem, to sobie z goblinami powalczę. Ajdź, nie trafiłem. Dobra. Trzeba jednak te strzały oszczędzać. Kurczę. Okej. Dobra, tutaj siadł ładny hedzik. I przeszukujemy gobliny. Zawsze to troszeczkę podskilujemy, zawsze nowe miejsce odwiedzimy. Może coś ciekawego znajdziemy przy okazji. Okej. No, na wielkie skarby to tutaj wiadomo nie liczę, ale być może coś ustrzelimy ciekawego. Jest kufer jakiś. A w kufrze jakiś pierścień. Plus 10 do wytrzymałości. Zaraz ten pierścień sprawdzimy. Okej, mogę mieć dwa pierścienie, także wytrzymałość mi wzrasta o 10 punktów. Całkiem fajnie. Jest posążek Innosa czy Beliara? No pewnie Innosa, chociaż tutaj nie pisze, po prostu chrom. Dobra.
Daj mi moc życiową.
Zobaczę, czy mogę tutaj podskilować. Mogę.
Mam zbyt
Okej. Czy jeszcze troszeczkę mi zostało na tych punktów, żeby wytrzymałości chociaż wziąć?
Daj mi wytrzymałość.
Nie.
Mam zbyt...
Wszystko wykorzystałem na energię życiową. Dobra, ale my tu gadu gadu, a trzeba iść na dół. I zobaczyć, czy tam przypadkiem też nie ma goblinów. Wow, tutaj ktoś jest, jakiś mag.
Cholera, co ja tam znowu?
Baltus? Kto to jest?
Nie masz nic do roboty?
Nie chce ze mną gadać.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
Okej, rośnie mi prastara wiedza. Poczytajmy trochę.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Rośnie mi alchemia.
Tu jest napisane coś o alchemii.
I jeszcze raz 2 punkty do alchemii. Rzadki metal. Wow, tutaj jakieś takie kamienne tablice.
Nieciekawe.
Nieciekawe. To mi przypomina Noc Kruka. Tam też takie były, że tak to nazwę, hieroglify, czy jakieś tam tajemnicze, prastare tablice. Wow. Tam sobie mag siedzi, a tutaj gobliny. Kurde. Ale przestrzeliłem. Dobra, pora chyba miecz wyciągnąć. Nie ma co się bawić w półśrodki. Przeszukajmy. Gobliny. Wow, całe siedlisko tutaj mają. Jest jeden czarny goblin. Na szczęście łatwo się z nimi uporałem. I zaraz będziemy przeszukiwać te skarby najrozmaitsze, które tu zapewne znajdę w tych kufrach. Okej, miksturka uzdrawiająca, to się przyda. Pusta fiolka już troszeczkę mniej. Zardzewiały miecz. Co tutaj jest? Żyła żelaza, nie mam kilofa. Kolejny kufer. No tutaj strzały. Pałka nabijana gwoździami. Cóż za trofeum. Nie łóżko, nie łóżko, chleb. Co tu jest? Zardzewiały topór bojowy. Kolejny kufer.
Wow, strzały wybuchające i ogniste. Trochę ich mało, ale dobra. One są naprawdę fajne. Dobra, tutaj pusto. Zobaczmy jeszcze tu. Ciężka skrzynia.
Złamany.
Aj, spróbuję jeszcze raz. Cholera.
Złamany.
Może nie będę ryzykował więcej wytrychów.
Już to wiem.
Ach, ho, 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 ho. Dobra. Zdaje się, że tutaj jeszcze nie byłem.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Tak też przypuszczałem. Stara skrzynia. O, kosztowności. Wytrych. Jajo ścierwojada. Jabłko. Mikstura przemiany. Kula ognia. A może się prześpię, żeby mi się życie zregenerowało? Bo przed nami ciężka podróż. Oj, przestało padać, ale fajnie. Żyła żelaza. No, zdaje się, że już wychodzimy, nic więcej tam nie ma. Przed nami podróż, no chyba do Silden. Zobaczę w ogóle na te questy. Dzienniczek. Bieżące zjednocz Myrtanę. A nogi 5 listów polecających. A no tak, na tym skończyłem ostatnio. Meryl chce amulet Dylana. Handlarza Dylana z Geldern. I ognista pokrzywa. Dla tego zwariowanego alchemika. A więc kierunek Geldern, Silden, no gdzie bliżej tam się udamy. Wow, jaka przepaść. No akurat na wprost Geldern jestem. O ile zejdziemy tutaj z tych gór. A chyba nie będzie tak źle, chociaż nie będę skoku ryzykował. No i nie muszę. No tutaj całkiem ładnie się ta grafika prezentuje. Cholerka, cholerka. Naokoło będę musiał schodzić.
Ale zauważcie, jak pusto jest tutaj w tym Zmierzchu Bogów. W trójce to cały czas się coś działo. Nie było też takiej sytuacji, że były te kufry puste, że nikt ich nie pilnował. Zawsze trzeba było z kimś powalczyć, żeby móc się do takiego kuferka dobrać. A tutaj po prostu sobie takie kufry leżą rozwalone po całej mapce. Mało zwierząt, w ogóle jakoś tak... A, wykrakałem. Bo trzy dziki na mojej drodze. No to co? Zapolujemy na nie. Dobra. Oj, oj, oj. Jezu, wyciągaj ten miecz. Okej, mamy level up. Bierzemy mięsko. Mięsko zawsze się przyda. Takiemu wojownikowi jak bezimienny. I ruszamy. No chyba do Geldern się udam. O, tutaj kolejny kufer. No, tam jeszcze parę jeleni. Ale w Gothicu 3 zawsze były gdzieś orkowie byli, zawsze jacyś koczownicy, buntownicy. Dużo postaci amulet, ochrona przed lodem, skóra bizona. Mnóstwo, zobaczcie, jakich cennych przedmiotów dostajemy praktycznie za nic, które są rozsiane po kuferkach na całej mapie. No trochę to jest takie to średnie według mnie. Na Geldern to tędy. Trzeba troszeczkę zawrócić. O, zobaczcie.
Za ciężkie.
Taki metalowy kufer sobie stoi zupełnie niepilnowany przez nikogo. Okej, przejdźmy sobie przez rzeczkę. O, topielce. Jeden chyba mnie nawet zauważył. O Jezus. Dobra, słuchajcie, trzeba się szybko leczyć. Gdzie ja miałem tą miksturkę uzdrawiającą? Jezu, nie pomogło. Spróbuję użyć zwoju. Cholera, co jest? Okej. Udało się. No a więc te topielce są już groźniejszymi przeciwnikami. Słuchajcie, tutaj widzę... Oj, trzeba będzie z dystansu. Z dystansem do tej walki podejść.
Nie będę tutaj ryzykował. Ale się tnie, no po prostu. Dobra. Jeden z nich został zabity. Pora na kolejnego. Okej. Nie ma to jak łuk. No i topielców widzę, że nie można przeszukać. Dobra, zajrzyjmy teraz do tego kuferka. No tutaj nic specjalnego. No ale wiecie co, już skoro jeden topielec został, to się go pozbędziemy. Tak jest. No i ruszamy do Geldern. Pytanie, czy jeszcze na coś ciekawego napotkamy na swojej drodze? Bo wiele rzeczy tutaj nie ma, ale kto wie, kto wie, co przed nami. No, tam widzę jakąś chatkę na wzgórzu. Pewnie zamieszkała przez myśliwych. Dobra, cóż to jest tutaj? Kuferki. Tak od tyłu wyglądało może jak jakiś dzik czy co? Aj Jezu, jak to klatkuje. Ta gra ma takie nagłe spadki klatek, jak się obracam bohaterem. O, tutaj strzały. Jedna z nielicznych.